Kręcimy, kurwa. Dusz numer dwa, Jarek Klaps pierwszy. Jesteśmy w miejscowości Toppenstedt. E, tutaj pani ma w tej kurwa norze swojej takie rzeczy jak liczniki na prysznic. Kolega właśnie bierze prysznic w takim, o, oto, nie wiem jak to nazwać, aż mi słów zabrakło. E, no jak kurwa z Auschwitz to jest, to wygląda. Korytarz, po lewej stronie kabiny, kurwa, prysznicowe. Wszystko się wylewa tu kurwa na podłogę, o. Tu jest toaleta. Obydwie toalety. Na jednej toalecie nie ma w ogóle deski zamykającej, dekla zamykającego i śmierdzi kurwa przez cały czas. Idziemy dalej. Jest o praleczka, suszareczka. A tutaj kurwa wrzutniki.
Wszystko napięte. Wszystko monopol.
Tak, i to jest kuchnia. Tak wygląda kuchnia. I koń.
Chuj.
Koń. I to jest kurwa hajcuk na zimę. O, proszę. Dobrze, że mamy kurwa lipiec. Tu jest, o, kolega Piotr.
Witam.
I tutaj następne nory.
Ale, ale.
Barak, kurwa, barak, kurwa obozowy.
Ale.
Jak w Dachau albo w Auschwitz. Jarek, minuta czterdzieści dwa.